Dzień dobry, witam. Dzisiaj gościem Radia Gra w programie Kalejdoskop będzie prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji w Toruniu, pan Zbigniew Wyszogrodzki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie sposób na początku zapytać o to, co dzieje się za oknem, tutaj całkiem niedaleko na Chełmińskim Przedmieściu, ale nie tylko, na Jarze, w okolicach Starówki. Trwa budowa nowej linii tramwajowej. Wiem, że za nami w tym tygodniu taki objazd tej inwestycji. Chciałem zapytać może na początku, jak wrażenia z tej dużej jednak torowej inwestycji?
No, myślę, że o wrażenia to bardziej naszych gości należałoby zapytać, ale ja też coś na ten temat chyba mogę powiedzieć. Dobre. Są to dobre wrażenia, ponieważ inwestycja przebiega zgodnie z harmonogramem i widać, że blisko już końca. Widać to światełko w tunelu. Są to oczywiście roboty nadal wiążące się z pewnymi utrudnieniami dla kierowców naszych ulic, ale jesteśmy coraz bliżej pomyślnego sfinalizowania wszystkich tych robót. I co najważniejsze, nie ma istotnych opóźnień. Praktycznie nie ma tych opóźnień, z wyjątkiem może jednego lub dwóch miejsc, w których w stosunku do pierwotnego planu o jakieś 2 lub 3 tygodnie roboty się wydłużą. Także jesteśmy zadowoleni z przebiegu realizacji inwestycji. Można oszacować zaawansowanie robót na 95 nawet procent na odcinku tym północnym, czyli rozpoczynającym się na przejeździe kolejowym w ulicy Legionów, biegnącym aż do ulicy Heweliusza, i na 80, może 5, 88 na odcinku południowym, czyli od tego przejazdu kolejowego w stronę Placu Notu.
No właśnie ten przejazd kolejowy, takie połączenie, skrzyżowanie torowo-tramwajowe chyba sprawia nam najwięcej kłopotów, najwięcej problemów. Ciągle w zasadzie też na antenie Radia Gra przesuwaliśmy ten termin zamknięcia ulicy Legionów.
Przejazd kolejowo-tramwajowy ma długą historię. Wiele lat, przynajmniej 4 lata rozmawialiśmy z koleją na temat wszelkich uzgodnień i tego, żeby w ogóle kolejarze dopuścili budowę takiego skrzyżowania. Pomyślnie te rozmowy się zakończyły. Przejazd na początku przyszłego tygodnia przyjedzie tutaj do Torunia, a od 29 maja będziemy niestety zmuszeni kolejne utrudnienia na czas jakiś wprowadzić dla kierowców, bo ulica Legionów w miejscu, gdzie ten przejazd kolejowo-tramwajowy będziemy wbudowywali, będzie przez 3 do 4 tygodni nieprzejezdna. 29 maja, jak wspomniałem, zamkniemy ulicę Legionów po to, żeby ten przejazd wbudować. Będzie to ewenement na skalę krajową, bo drugiego takiego przejazdu tramwajowego, tramwajowo-kolejowego w Polsce nie ma. Gdzieś na Śląsku jest skrzyżowanie tramwaju z bocznicą kolejową, co jest zupełnie czymś innym.
bo bocznica ma całkiem inne parametry i inaczej do niej władze kolejowe podchodzą niż do czynnej linii kolejowej, bo za taką traktowany jest ten tor, który będziemy krzyżowali tramwajem. Mimo iż, jak doskonale wszyscy w Toruniu wiemy, pociąg na tej trasie spotykamy raz na tydzień, raz na 2 tygodnie i są to cysterny wożące paliwo do bazy paliwowej.
Kto w takim przypadku będzie miał pierwszeństwo, pociąg czy tramwaj toruński?
Pociąg będzie miał pierwszeństwo, przejazd będzie zabezpieczony szlabanami, światłami. W tej chwili budujemy połączenia światłowodowe i to aż do dworca Toruń Miasto, bo stamtąd będzie on sterowany.
Panie prezesie, powiedzieliśmy, że ta budowa linii tramwajowej bez opóźnień, tak w nowej perspektywie można powiedzieć, bo tak pierwotnie mówiliśmy tam o maju, czerwcu, ale wtedy jeszcze nie było tego planu przedłużenia torów do pętli przy Heweliusza, więc wytłumaczmy dokładnie, jak to jest z tymi dwiema inwestycjami, bo to jakby trochę inny projekt, ale trochę ten sam. Niektórzy mieszkańcy mogą być troszeczkę zagubieni, jak to jest z tą pętlą przy Heweliusza, która pierwotnie miała być trochę później.
Pierwotnie miało być później, ale miasto pozyskało dodatkowe środki, zresztą trzykrotnie pozyskiwało dodatkowe środki do tego projektu. I kwota dodatkowych 25 milionów, które gmina miasta Toruń pozyskała, pozwoliła na to, aby zrealizować kompletną linię tramwajową, czyli aż do pętli przy ulicy Heweliusza, a nie jak pierwotnie planowano do ulicy Sztrobanda, gdzie miał powstać taki trójkąt do zawracania tramwajów. Dzięki temu, że te pieniądze dodatkowe pozyskaliśmy, możemy wybudować dodatkowe 1,5 kilometra, bo prawie tyle tego jest toru pojedynczego do pętli przy ulicy Heweliusza, co pozwoli domknąć docelowy kształt tej linii bez ponoszenia dodatkowych kosztów na budowę, a późniejszą pewnie likwidację tego trójkąta do zawracania, który miał być na wysokości ulicy Sztrobanda. Spowodowało to oczywiście, że cały projekt wydłuża swą realizację, bo pierwotne plany to był koniec maja. W tej chwili możemy powiedzieć, że roboty budowlane zakończą się w połowie lipca. Natomiast w drugiej połowie lipca, być może jeszcze w sierpniu, będą trwały odbiory, przejazdy techniczne, ostatnie próby, tak żeby 1 września tramwaj zaczął już regularnie obsługiwać mieszkańców tego osiedla.
Tam przy Heweliusza doszliśmy do ciekawej sytuacji, że tory wyprzedziły w zasadzie drogę, bo tam jeszcze nie ma asfaltu, a torowisko już się ciągnie w zasadzie na chwilę obecną w las.
Tak się zdarzyło, rzeczywiście <laughs> tramwaj będzie wjeżdżał w las, nie będzie mu towarzyszył na razie jeszcze żaden samochód, ale już za kilka miesięcy budowa drogi tam się również rozpocznie.
i w krótkim czasie możemy się spodziewać, że ta droga powstanie.
Czy wiemy już, jaki to będzie numerek, jaka linia, jak często będzie jeździć, gdzie ona się skończy? Bo dużo mówimy o inwestycji samej w sobie, no ale mieszkańców to chyba najbardziej interesują te pytania, które przed chwilą zadałem. Czy już wiemy, czy jeszcze jest za szybko?
Jak niektórzy mieszkańcy Torunia pamiętają, na północ naszego miasta niegdyś jeździła trójka. Podobną trasą, choć nie tak rozbudowaną, jak ta, którą teraz budujemy. W związku z tym, żeby tradycję podtrzymać, jedną z linii, która będzie obsługiwała tę nową trasę tramwajową, będzie trójka. Drugi zaś numer to prawdopodobnie będzie szóstka. O tym decyduje organizator transportu publicznego, czyli prezydent miasta, reprezentowany w tych sprawach przez Wydział Gospodarki Komunalnej, ale najprawdopodobniej takie właśnie numery te linie będą miały. Jedna z nich po dojechaniu do Placu Not skręci na wschód, druga na zachód. A więc jedna dojedzie do pętli Moto Arena, druga zaś do pętli Olimpijska. W ten sposób nowo powstające osiedle na północy naszego miasta będzie świetnie skomunikowane tramwajem zarówno z centrum, jak i ze wschodnią i zachodnią częścią Torunia.
A z takich przyziemnych pytań jeszcze wiem, że mieszkańcy mimo wszystko przyzwyczaili się do ciszy, trochę się obawiają, czy na zakrętach nowe składy nie będą tak charakterystycznie piszczeć, czy nie będą drżeć gdzieś tam okna, doniczki na balkonach. Powiedzmy trochę o tej technologii przy budowie takiej nowej linii tramwajowej.
Przykładamy wszelkie starania do tego, aby była to linia nieszkodliwa dla środowiska, dla otoczenia, dla mieszkańców, którzy w pobliżu mają swoje domy. Dzięki temu, że gdzie tylko można, budujemy to torowisko jako torowisko zielone, które oprócz tego, że sprzyja fajnemu oglądowi, bo jest to jednak przyjemne dla oka, sprzyja środowisku, no bo im więcej zieleni, tym lepiej, tym więcej czystszego powietrza, tym więcej zanieczyszczeń pochłanianych przez te rośliny, ale także ma aspekty technologiczne, bo tramwaj wywołuje mniej drgań i mniej hałasu, kiedy jedzie po tego rodzaju torowisku. Torowiska będą pokryte gdzie tylko można rozchodnikiem, czyli rośliną, która jest mało wymagająca, odporna na różne wpływy atmosferyczne, na przykład na suszę długotrwałą. Dzięki temu nie musimy jej ani podlewać, ani kosić. Natomiast pięknie wygląda przez cały rok w różnych wybarwieniach i tę technologię Gdzie tylko możemy, stosujemy. Nie da się jej zastosować wszędzie, bo oczywiście skrzyżowania albo przystanki muszą być pokryte betonem i takie będą. Natomiast tam, gdzie się tylko da, robimy tak, aby było cicho. Poza tym tabor, który będzie obsługiwał tę nową linię, to nowoczesne tramwaje. 5 z nich przyjechało do nas kilkanaście miesięcy temu, na przełomie roku 2021 i 2022 i uzupełniły flotę 17, które już wcześniej posiadaliśmy, tego rodzaju tramwajów. I takie właśnie będą obsługiwały tę część miasta. One będą tam jeździły, co też sprzyja temu, aby mieszkańcy okolicznych domów nie odczuwali negatywów tego, że linia będzie przebiegała niedaleko ich mieszkań.
Chciałbym zapytać, kto poprowadzi te nowe tramwaje, o których mówiliśmy już w naszym programie, bo wiem, że MZK ogłosiło nabór na motorniczych kilka miesięcy temu. Mamy już wyszkoloną kadrę, będą gotowi motorniczy na tego 1 września, żeby te składy poprowadzić.
Nie ma co do tego wątpliwości. Mamy skład motorniczych, którzy poprowadzą wszystkie tramwaje zarówno na nową linię, jak i na istniejące, ponieważ rzeczywiście jakiś czas temu ogłosiliśmy nabór. Spotkał się z dużym zainteresowaniem i z grupy osób, które się zgłosiły, wybraliśmy te, które zaprosiliśmy do udziału w kursie w naszym ośrodku szkolenia kierowców i motorniczych i po pomyślnym zdaniu egzaminu osoby te będą miały uprawnienia, aby tramwaje prowadzić. Oprócz tego mamy kilkadziesiąt osób, które już z dużym doświadczeniem nasze tramwaje od wielu lat prowadzą. Także nie ma obawy, motorniczych nie zabraknie.
A ile będą mieli pracy? Jak często ten tramwaj będzie jeździł na jar?
No spodziewamy się, że co 20 minut każda z tych linii, więc średnio co 10 minut powinien jeździć w szczycie, z dwukrotnie mniejszą częstotliwością w godzinach pozaszczytowych.
Tramwaje mamy więc już omówione. Przenosimy się do zajezdni MZK przy ulicy Legionów, bo tam wiem, że też w ostatnich dniach trafiły nowe autobusy elektryczne. Przy pierwszych elektrykach, które dojeżdżały do Grodu Kopernika, mówiliśmy wprost, no, że to jednak taka technologiczna rewolucja, pewnie nic się jeszcze w tym temacie nie zmieniło. Ciągle to bardzo nowoczesne rozwiązania.
Tak, są to nadal rozwiązania z najwyższej półki technologicznej i tylko takie nas zawsze będą interesowały. Przypomnę, że kilka dni temu odebraliśmy kolejne 4 autobusy elektryczne, a mniej więcej rok temu pierwszych 6. Także flota naszych elektryków obejmuje już dzisiaj 10 pojazdów. Są to autobusy naprawdę nowoczesne, ze świetnymi bateriami litowo-tytanowymi, które odporne są na częste ładowania i na głębokie rozładowania, których zresztą będzie nam łatwo uniknąć, bo Poza ładowarkami wolnymi, które zainstalowane są na terenie zajezdni, które głównie będą doładowywać te autobusy w nocy, mamy także dwie, a za chwilkę będzie trzecia, ładowarki szybkie na terenie miasta, na przystankach końcowych, co pozwoli uzupełnienie stanu baterii w ciągu kilkunastu minut do poziomu mniej więcej 80%. Te baterie, które są zainstalowane w naszych autobusach, mają pojemność około 150 kWh, co pozwala im przejechać około 70 km między doładowaniami. 70 km to jest gwarantowana minimalna długość trasy, jaką pokonają, z uwzględnieniem tego, że latem na przykład będą te autobusy klimatyzowane. Klimatyzacja będzie zasilana z tych samych baterii, a więc baterie pozwolą na przejechanie co najmniej takiego dystansu.
Były jakieś problemy z elektrykami do tej pory, takie niespodziewane, no wynikające też trochę z tego, że to nowy tabor, więc także na przykład dla kierowców jest to często też nowość, kiedy wsiadają do takich autobusów.
Te autobusy dostali do obsługi najlepsi nasi kierowcy i nie zgłasza...
W ramach nagrody trochę.
Tak, to rzeczywiście tak to traktowaliśmy. Nie mieliśmy z nimi do tej pory żadnych poważniejszych problemów technicznych. Jedyne problemy, które się czasami pojawiały, to przy ładowaniu. Autobus z ładowarką nie zawsze na początku się, kolokwialnie mówiąc, widziały. No i trzeba było pewne manewry podejmować, ale to bardziej po stronie układów ładowania niż odbioru tej energii, czyli autobusów. Te problemy są już zażegnane.
Kończąc już trochę takie twardsze tematy, tak ogólnie, ja mam takie wrażenie, że w ostatnim roku, w ostatnich 2 latach MZK to tak naprawdę inwestuje chyba więcej nawet niż Miejski Zarząd Dróg.
No, jesteśmy w tej chwili na pewno największym inwestorem miejskim, ze względu na to, że no, poważne są kwoty, które zainwestowaliśmy i widać to też gołym okiem. Na długości prawie 6 km nowe torowisko nie da się nie zauważyć. Więc rzeczywiście, biorąc pod uwagę, że poza samym torowiskiem remontowaliśmy często lub modyfikowaliśmy cały układ drogowy, a więc jezdnie, chodniki, drogi rowerowe, pasy zieleni, no to faktycznie w ostatnim czasie tych robót na naszych ulicach wykonaliśmy bardzo wiele.
Właśnie, bo Bydgoska, okolice sądu to też w zasadzie pod waszą egidą się działo wszystko.
Tak, w Bydgoskiej remontowaliśmy torowisko i część skrzyżowań, tych, które były w pobliżu przejść dla pieszych lub no, generalnie wymagały modyfikacji ze względu na modernizację naszej linii tramwajowej. Okolice sądu, czyli ulicę Warneńczyka i rondo turbinowe, które tam powstało, to też nasza sprawka.
Omówiliśmy już inwestycje w Toruniu, zarówno budowę nowej linii tramwajowej, jak i nowe autobusy elektryczne, które trafiły już do zajezdni. No a teraz porozmawiamy trochę o Toruniu. Na początku takie pytanie, czy był pan może na oku Kopernika i oglądał Toruń z takiego lotu ptaka z Diabelskiego Młyna?
Wstyd się przyznać, ale jeszcze nie i nie wiem, czy zdążę, bo jakoś tak chyba szybciej się mają zwinąć, niż planowali pierwotnie.
Pan jest rodowitym torunianinem, tak?
Tak, urodziłem się w Toruniu.
Z jaką dzielnicą ma pan wspomnienia, być może dzieciństwo, szkoła, te takie najciekawsze dziecięce lata?
Urodziłem się i wychowałem na rynku wełnianym. Nie każdy nawet w Toruniu wie, gdzie jest ta ulica. To jest koło Kaszownika. Kaszownik mówi już pewnie trochę więcej osobom z Torunia. To była zupełnie inna okolica niż jest dzisiaj. Nie było wtedy trasy WZ, a Kaszownik był zupełnie dzikim stawem, gdzie kumkały żaby, gdzie były trzciny i jeziorka, stawy, bagniska, na których ku przestrachowi rodziców spędzaliśmy trochę czasu z kolegami i koleżankami z podwórka.
I teraz także juwenalia, a wiem, że pan ma dosyć też bogatą historię, jeżeli chodzi o studia. Obchodził pan ten czas święta studentów, czy raczej pilna nauka w głowie była?
Oczywiście, że obchodziliśmy ten czas jak wszyscy inni, chociaż studiowałem w Gdańsku i tam miało to trochę inny wymiar. W owych czasach Gdańsk nie był opanowywany przez studentów, tak jak Toruń jest i zawsze był w okresie juwenaliów. Niemniej jednak, kiedy tylko mogłem, przyjeżdżałem również i do Torunia na tych kilka dni, żeby świętować razem z innymi studentami.
W lipcu ubiegłego roku w Centrum Nurkowym Piechcin w województwie kujawsko-pomorskim zatopiono toruński tramwaj. Wiem, że wracamy do tematu tramwajów, ale to się łączy trochę też z pana hobby, którym jest nurkowanie. O tej historii tramwaju za chwilę powiemy, a na początku zapytam, skąd akurat pasja do tego, żeby spędzać czas pod wodą i to dłużej niż przysłowiowe 30 sekund.
Skąd ta pasja? Oj, to jest długa historia, bo ja nurkuję, strach powiedzieć, chyba z 40 lat. W szkole średniej się to zaczęło, zaszczepił to we mnie jeszcze mój starszy brat, który również tam nurkował. No i jak zacząłem jeździć na obozy płetwonurków w szkole średniej, tak do dzisiaj mi to zostało.
Nie był pan ciekawy, żeby zanurkować w kaszowniku i zobaczyć, co tam się na dnie znajduje?
No to akurat nie jest najbardziej pociągający zbiornik wodny. Wolę w polskie jeziora albo czyste wody gdzieś tam typu Morze Śródziemne lub Morze Czerwone, gdzie nieczęsto bywałem, ale zdarzało mi się.
Jakaś przygoda z wojaży podwodnych albo niebezpieczna sytuacja gdzieś się przytrafiła?
No, zdarzały się oczywiście takie historie, ale to za czasów tak zwanej partyzantki nurkowej, którą w latach 80. uprawialiśmy wszyscy z kolegami, bo nie było sprzętu profesjonalnego.
Dysponowaliśmy tym, co się udało gdzieś tam zebrać, posklejać, połatać. No i z tym bywały przygody przeróżne. Jak dzisiaj oglądamy swoje zdjęcia z tamtych czasów, to pękamy ze śmiechu, w czym myśmy nurkowali.
Partyzantki nurkowej nie ma w centrum w Piechcinie, o którym wspomnieliśmy. Gdzie pojawił się pomysł, żeby zatopić tam toruński tramwaj? Taka współpraca miała miejsce w zeszłym roku. Oczywiście tramwaj, jak rozumiem, był już bezużyteczny.
Tak, zezłomowaliśmy jeden z naszych starych tramwajów, takich 40-letnich. Wybraliśmy taki, który no już naprawdę był silnie wyeksploatowany. Wyjęliśmy z niego wszystko, co nam się jeszcze może przydać, a z drugiej strony wszystko, co mogłoby zaszkodzić środowisku wodnemu, więc zostały tam same blachy i kilka szyb. A pomysł zrodził się w głowach właścicieli tego centrum oraz jednego z naszych kolegów, instruktora nurkowania, który zresztą też w Miejskim Zakładzie Komunikacji pracuje, Krzysztofa Kujawskiego. I oni byli motorem tego, aby ten tramwaj tam zatopić. I w lipcu ubiegłego roku do akcji topienia tramwaju doszło. Wiem, że spotyka się ten tramwaj z bardzo dużym zainteresowaniem osób, które przyjeżdżają do centrum nurkowego w Piechcinie. Poza tramwajem jest tam kilka innych tak zwanych fantów, atrakcji nurkowych. Jest tam motocykl, jest wrak jakiejś łodzi, są chyba ze dwa samochody osobowe, ale bez wątpienia największą atrakcją jest nasz tramwaj, który spoczął na głębokości 19 metrów.
Też w taki humorystyczny sposób podeszliśmy chyba do tematu, jeżeli chodzi o oznakowanie tego składu, który Konstala, który gdzieś tam wylądował na dnie.
Tak, nasi pracownicy marketingu wykazali się tutaj pewną kreatywnością, nawet dużą kreatywnością i wymyślili śmieszne napisy, którymi został opatrzony i które to napisy do dzisiaj na nim tkwią, typu emeryt Daunura w kontekście zanurkowania wyeksploatowanego już pojazdu, albo miejsce dla matki z narybkiem, albo podziel się powietrzem i mnóstwo innych tego typu haseł na nim zawisło i do dzisiaj tam tkwią. Do dzisiaj te naklejki są i cieszą nurków, którzy do tego wraku schodzą.
Pan miał okazję wpłynąć do środka?
Ja uczestniczyłem aktywnie w zatapianiu tego tramwaju i wtedy oczywiście nurkowałem również i w nim, natomiast od tamtej pory niestety jeszcze nie, choć mam taki plan, aby tam powrócić.
Niewątpliwie studio Radia Gra jest ciekawe, ale wtedy udzielił pan chyba najciekawszego wywiadu w swoim życiu, bo pamiętam, że oko kamery i dziennikarze byli na brzegu, a pan już był w całym sprzęcie.
Tak rzeczywiście było. Stałem przy pomoście, już ubrany, gotowy do zanurkowania i kilka mikrofonów łapało to, co mówię.
Normalnie taki tramwaj gdzie kończy zazwyczaj, kiedy jest już stary i wyeksploatowany?
Zwykle kończy na złomowisku. Sprzedajemy go w postępowaniu przetargowym, to znaczy ogłaszamy publicznie, że mamy taki tramwaj na przetarg, zbieramy oferty. No i któraś z firm zajmujących się złomowaniem kupuje go od nas.
Nurkowanie to jedno, ale wiem także, że jest pan fanem biegania, tak? Run Toruń, maraton toruński, Nocna Dycha, gdzieś tam można pana zobaczyć też na trasach toruńskich biegowych?
Ja generalnie jestem fanem aktywnego sposobu spędzania czasu i tych aktywności mam kilka poza nurkowaniem i pływaniem. Rzeczywiście biegam od czasu do czasu. Mam za sobą kilka półmaratonów. Maratonu jeszcze nie przebiegłem, nie wiem, czy jeszcze mi się to zdarzy, ale półmaratony tak, kilkakrotnie takie trasy pokonywałem. Polecam wszystkim aktywność fizyczną. Mogą to być biegi, mogą być marsze. Zimą bardzo zachęcam wszystkich do narciarstwa. Nie do skoków narciarskich, które oglądamy w telewizji. Jest to dyscyplina dla wybranych, a cała reszta gawiedzi może to tylko oglądać. Natomiast do biegania lub do zjazdów na nartach zachęcam wszystkich bardzo serdecznie. Podnosi to znacząco nasze samopoczucie, poprawia je i przyczynia się do tego, że jesteśmy w lepszej kondycji.
To jaką pętelkę na 21 kilometrów by po Toruniu polecił prezes MZK?
Ja lubię naturę, a więc chętnie biegam po lasach. Lasy Barbarki temu bardzo dobrze sprzyjają.
Rozmawialiśmy już o inwestycjach w Toruniu. Przed chwilą rozmawialiśmy także o nurkowaniu i bieganiu, czyli o aktywnym spędzaniu czasu przez prezesa w wolnych chwilach. A na koniec naszej rozmowy chciałbym zapytać, czy prezes MZK czasami jeździ autobusami i tramwajami, żeby zrozumieć tak problemy pasażerów od podszewki.
Zdarza się, nie jest to częste zjawisko, ale jeżdżę, owszem, nawet czasami zdarza się, że testowo przejeżdżam specjalnie jakiś odcinek. Staram się wtedy ukryć tak, żeby mnie kierowca nie widział, żeby się nie stresował, że jedzie jego przełożony. No i różne mam wrażenia, przeważnie dobre. Rzadko się zdarza, żebym mógł jakieś negatywne uwagi odnośnie kierowcy czy motorniczego, odnośnie tego, jak prowadzą pojazdy, zgłosić. Choć wiem, że zdarzają się takie sytuacje, bo nieraz czytam różne zgłoszenia od pasażerów. Wszystkich przepraszam za to, że czasami autobus musi gwałtownie zahamować i ktoś odczuwa brak komfortu z tym związany, no ale takie są sytuacje na drodze.
Chyba bardziej jednak spóźnienia denerwują pasażerów nawet niż ostre hamowanie.
Spóźnienia wynikają oczywiście nie z tego, że kierowcy nie chce się jechać zgodnie z rozkładem jazdy, tylko zmuszają go do tego warunki na drodze.
Wiadomo, że rozkłady jazdy to jest kwestia jakby WGK-u, no ale pasażerowie też nie wiedzą, nie muszą tego wiedzieć, prawda? Chciałem zapytać bardziej o tą wymianę informacji między kierowcami, zarządem MZK, a miastem. Czy ta współpraca się dobrze układa, żeby faktycznie pasażerom było chociaż trochę lepiej z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, już pomijając kwestię taboru nowoczesnego, o którym wspominaliśmy.
Wszyscy, począwszy od kierowcy czy motorniczego, poprzez nas, czyli kadrę zarządzającą Miejskim Zakładem Komunikacji, jak i organizatora, czyli prezydenta miasta, tutaj reprezentowanego przez Wydział Gospodarki Komunalnej. No, wszystkim nam zależy na tym, żeby komunikacja w Toruniu funkcjonowała sprawnie. Dlatego ten przepływ informacji jest zawsze dla nas priorytetem. Jak cokolwiek się dzieje niewłaściwego, czy to w realizacji rozkładów jazdy, czy też w ich ukształtowaniu, rozmawiamy na ten temat i staramy się wprowadzać korekty.
Jesienią ubiegłego roku mówiliśmy o zespole do spraw oszczędzania energii, który powstał w Toruniu. Pan jest członkiem tego zespołu, ważnym członkiem. Chciałem zapytać, czy jakieś ogólne wnioski można po takim pół roku wyciągać, gdzie te oszczędności w Toruniu faktycznie udało się uzyskać?
Tak, można. Ja powiem może najpierw od swojego podwórka, czyli od MZK. Oszczędziliśmy zarówno w energii elektrycznej, jak i w energii w postaci ciepła duże ilości megawattogodzin czy gigajouli. Dzięki temu, że zmodernizowaliśmy oświetlenie zewnętrzne obu zajezdni, zarówno tej na Legionów i Sienkiewicza, modyfikując je na LEDowe. Ten trend zresztą będziemy utrzymywali, bo w za niedługi czas planujemy zmodernizować także w ten sam sposób, czy w podobny sposób również na LEDy, przekształcając oświetlenie wewnętrzne w obu tych zajezdniach. Zmodyfikowaliśmy ogrzewanie jednego z budynków na terenie zajezdni na Legionów, przekształcając przestarzały system, jaki tam był, na pompę ciepła. Nowoczesne bardzo rozwiązanie, proekologiczne i energooszczędne. Zmodyfikowaliśmy także bramy, czy zmodernizowaliśmy bramy wjazdowe do jednej z hal na szybkobieżne, takie, które w ciągu dosłownie 5 sekund, czy nawet 3 sekund są w stanie się zamknąć przed lub po wyjeździe autobusu. Wcześniej były to bramy, które na otwarcie lub zamknięcie wymagały kilkudziesięciu sekund, a więc straty ciepła, które były związane z ich otwieraniem i często nie zamykaniem, były ogromne. To się zmieniło i to już widzimy wyraźnie na naszych rachunkach, które spadły o kilkanaście procent, jeśli chodzi o ciepło, a 20 parę procent nawet jeżeli chodzi o energię elektryczną. I podobne działania w swoich obszarach podjęły wszystkie miejskie instytucje i tam, gdzie tylko jest to możliwe, modernizuje się systemy ogrzewania, dba się o to bardziej niż dawniej o to, aby energia była zużywana wtedy, kiedy trzeba, czyli montuje się systemy automatyki, które będą regulowały zużyciem energii zarówno w postaci energii elektrycznej, jak choćby do oświetlenia, czy ciepła, które będzie zużywane wtedy, gdy są użytkownicy pomieszczeń w tych pomieszczeniach, a nie na przykład nocą lub w weekendy. I to również w mieście przynosi istotne rezultaty, które już widzimy w rachunkach i w wielkości zużycia mediów energetycznych.
Ostatnie pytanie musi być pytaniem o przyszłość. Powiedzieliśmy o przeszłości, o teraźniejszości, wspominaliśmy różnego rodzaju czasy, ale teraz spójrzmy trochę w przód. Jakie największe wyzwania przed Miejskim Zakładem Komunikacji w najbliższych miesiącach, latach?
Będziemy dalej parli ku temu, aby modernizować naszą flotę, nasz tabor, którym się poruszamy po mieście, a więc będziemy kupowali kolejne autobusy elektryczne i nowoczesne tramwaje. Będziemy modernizowali nasze torowiska. Wszystko to jest oczywiście uzależnione od środków finansowych, które będą do dyspozycji, a te będą zależne od tego, kiedy i jakiej ilości tych środków z funduszy unijnych pozyskamy. Ale jesteśmy tutaj dobrej myśli. Sądzimy, że w najbliższych latach będziemy kontynuowali prace, które no niestety z kierowcom trochę uprzykrzą życie na jakiś czas, ale będziemy dzięki temu modernizowali kolejne fragmenty torowisk, no i kupowali nowoczesne pojazdy.
Takie plany ma MZK w Toruniu. Jego prezesem jest Zbigniew Wyszogrodzki, który dzisiaj odwiedził Radio GRA. Mam nadzieję, że słuchacze poznali prezesa nie tylko od pracowniczej strony zarządu MZK, ale także trochę osobiście. Dziękuję serdecznie za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, do zobaczenia.